Jest to wiadomość skierowana do wszystkich. Jest to wiadomość skierowana do wszystkich, więc już jesteśmy po zrobieniu zakupów w sklepie Lidl. Więc teraz po prostu będziemy przeglądać gazetkę, która była przy wyjściu. Gazetkę od czwartego do dziesiątego maja dwadzieścia trzy, od czwartku do środy. Więc to jest tutaj nastrój koronacyjny. Przypominam, jest to nastrój koronacyjny tutaj, więc można się zaznajomić. O, proszę bardzo. Tu są flagi. Flagi są, więc... O, ser, proszę bardzo. Ser, sery francuskie i tak dalej, więc muszę się zapoznać z ofertą, jaka tutaj jest. Dobrze, więc to będziemy sobie na, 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 na spokojnie ogarniać. Aha, co tutaj, co na końcu pisze tutaj? No właśnie. Więc tydzień koronacyjny to będzie. Teraz sobie tutaj trzeba dbać o siebie, więc, więc tutaj dwa banany z, z Gwatemali trzeba tutaj zjeść, przeglądnąć tutaj sobie gazetkę od czwartego do dziesiątego maja i cieszyć się pogodą i nastrojem koronacji nowego króla. Jeszcze raz, to jest szczególny okres koronacji nowego króla. A tu już są wózeczki ładnie, ładnie poukładane. Więc teraz jesteśmy w Lidlu, dokładnie w Lidlu jesteśmy. Tam są warzywka zielone, więc trzeba dbać o siebie. I koszyki, koszyki proszę tu zostawiać i tam no się nie zajmować niczym innym. Tutaj sobie na nasionka, nasionka tutaj sobie do ogródka jakieś zobaczymy, jakie są, więc nie będzie to problemem. Dobrze, więc już pomału będę kończył, żeby sobie tutaj dwa banany ładnie zjeść i trochę witaminek przyswoić. Dzięki.